Dlaczego koty tak dużo śpią? Odpowiedź Cię zaskoczy. Czy zauważyłeś kiedyś, że koty śpią praktycznie cały dzień? Wydaje się, że żyją w stanie wiecznego odpoczynku. Ale dlaczego? Czy to lenistwo? Czy może kryje się za tym prawdziwy powód? Przygotuj się na odkrycie zaskakującej prawdy o kocim śnie. Zrozumiesz, dlaczego tak dużo śpią, w jaki sposób ich pozycja podczas snu ujawnia sekrety ich zachowania, a nawet co to znaczy, gdy kot śpi obok ciebie. I uwaga, jeśli twój kot śpi więcej niż zwykle lub wykazuje zmiany w śnie, może to być znak ostrzegawczy. Zostań więc do końca, aby dowiedzieć się, co robić w takich przypadkach. Koty są zmiennocieplne, zegar biologiczny kotów. Koty są zwierzętami zmierzchowymi, to znaczy są najbardziej aktywne w okresach zmierzchu, o świcie i o zmierzchu. Zachowanie to jest ewolucyjną adaptacją, która pozwala im wykorzystać sprzyjające warunki środowiskowe i uniknąć dziennych i nocnych drapieżników. Dlaczego koty są zmierzchowe? W naturze koty polują głównie o świcie i zmierzchu, kiedy ich ofiary są najbardziej bezbronne. Taka strategia zwiększa szanse na udane polowanie i zmniejsza ryzyko napotkania drapieżników aktywnych w dzień lub w nocy. Chociaż koty domowe nie muszą polować w poszukiwaniu pożywienia, zachowują ten naturalny instynkt, co tłumaczy ich większą aktywność w tych okresach. Jak to zachowanie wpływa na koty domowe? Dla właścicieli oznacza to, że ich koty mogą być bardziej skłonne do intensywnych aktywności, takich jak bieganie i zabawa, we wczesnych godzinach porannych lub o zmierzchu. Zrozumienie tej cechy może pomóc w dostosowaniu rutyny zabawy i karmienia, zapewniając środowisko, które szanuje koci zegar biologiczny i promuje ich dobre samopoczucie. Koty to zwierzęta, które nawet jeśli są udomowione, zachowują zachowania odziedziczone po swoich dzikich przodkach. Jednym z nich jest przedłużony sen, który jest ściśle powiązany z ich naturalnym instynktem drapieżnika. Oszczędzanie energii na polowanie. Na wolności koty, takie jak lwy i tygrysy, spędzają większość dnia na odpoczynku, śpiąc od szesnastu do dwudziestu godzin. Ten nawyk pozwala im oszczędzać energię na niezbędne czynności, takie jak polowanie, które wymaga szybkich przypływów energii i skupionej uwagi. Chociaż koty domowe nie muszą polować w poszukiwaniu pożywienia, utrzymują ten wzorzec snu jako ewolucyjną adaptację. Dlatego też spędzają długie okresy na spaniu, aby być przygotowanym na chwilę intensywnej aktywności, czy to zabawy, czy eksploracji środowiska. Pozycje podczas snu i to, co ujawniają. Sposób, w jaki kot śpi, może zapewnić wgląd w jego stan emocjonalny i poziom komfortu. Skulony. Spanie w pozycji skulonej, z ciałem uformowanym w kulkę, to pozycja, która pomaga zachować ciepło i chroni ważne narządy. Zazwyczaj oznacza to, że kot stara się utrzymać ciepło i czuje się bezpiecznie.
Odsłonięty. Gdy kot śpi na brzuchu lub wyciągnięty, pokazuje to, że czuje się wyjątkowo bezpiecznie w swoim otoczeniu, ponieważ ta pozycja pozostawia wrażliwe obszary odsłonięte. Ukryte. Koty, które wybierają ukryte miejsca do spania, takie jak wnętrza szafek lub pod meblami, mogą szukać bezpieczeństwa lub próbować uniknąć niechcianych interakcji. Wysoko, spanie na półkach lub podwyższonych powierzchniach pozwala kotu monitorować otoczenie z korzystnej pozycji, odpowiadając na jego instynkt czujności. Pozycje te odzwierciedlają nie tylko poziom zaufania kota do otoczenia, ale także jego potrzeby bezpieczeństwa i komfortu. Zrozumienie wzorców snu i preferowanych pozycji kota daje wgląd w jego fizyczne i emocjonalne samopoczucie. Szanując te naturalne zachowania i zapewniając bezpieczne i stymulujące środowisko, przyczyniasz się do zdrowia i szczęścia swojego kota. Pozycja, w której śpią, może wiele powiedzieć o ich samopoczuciu. A teraz powiedz mi, jaka jest ulubiona pozycja twojego kota? To, gdzie śpi twój kot, ma znaczenie. Oprócz pozycji, miejsce, w którym kot decyduje się spać, również wiele o nim mówi. Jeśli śpi blisko ciebie, ufa ci i chce czuć się chroniony. Jeśli śpi wysoko, oznacza to, że lubi obserwować wszystko wokół siebie i chce mieć kontrolę. Jeśli ciągle zmienia miejsce, niektóre koty lubią zmieniać miejsce, aby znaleźć idealną temperaturę i komfort. Teraz, jeśli twój kot zawsze wybiera spanie na klawiaturze komputera lub na poduszce, w zasadzie mówi ci, to jest teraz moje miejsce. Zmiany w śnie mogą wskazywać na problemy zdrowotne. Teraz bardzo ważna część. Zwróć uwagę na wzorce snu swojego kota. Jeśli śpi więcej niż zwykle, może to być oznaką nudy, depresji lub nawet problemów zdrowotnych. Jeśli śpi mało i wydaje się niespokojny, może być zestresowany lub odczuwać ból. W przypadku nagłych zmian snu, takich jak bezsenność lub skrajna senność, ważne jest, aby obserwować kota i, jeśli to konieczne, zabrać go do weterynarza. Czy twój kot śpi za dużo lub wydaje się niespokojny? Skomentuj poniżej.
Wspólne spanie wzmacnia więź. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre koty uwielbiają spać obok swojego opiekuna? To nie przypadek. Koty śpią tylko z ludźmi, którym całkowicie ufają. Mruczenie i obecność kota może zmniejszyć stres i pomóc ci lepiej spać. Badania pokazują, że spanie z kotem obniża ciśnienie krwi i poprawia jakość snu. Innymi słowy, jeśli twój kot śpi z tobą, uznaj to za wielki komplement. Jak stworzyć idealne środowisko do spania dla kota? Czy chcesz, aby twój kot spał dobrze i miał zdrową rutynę? Oto kilka istotnych wskazówek. Zaoferuj wygodne legowisko. Koty lubią różne tekstury, więc wypróbuj miękkie poduszki lub przytulne legowiska. Daj im wybór miejsca do spania. Niektóre wolą wysokie miejsca, inne lubią kryjówki. Pozwól swojemu kotu wybrać. Unikaj nadmiernego hałasu. Koty mogą być wrażliwe na głośne dźwięki, więc utrzymuj spokojne otoczenie. Szanuj jego czas odpoczynku. Jeśli kot śpi, nie przeszkadzaj mu. Jeśli chcesz, aby twój kot spał dobrze i przestał budzić cię o świcie, zastosuj się do tych wskazówek i zobacz różnicę. Teraz już wiesz, dlaczego koty tak dużo śpią i co oznacza ich sen. Sen kota jest niezbędny do oszczędzania energii. Pozycja i miejsce snu mogą wiele powiedzieć o kocim zachowaniu. Zmiany snu mogą wskazywać na problemy zdrowotne. Spanie obok ciebie jest wielką oznaką zaufania. A teraz powiedz mi, ile godzin dziennie śpi twój kot? Zostaw komentarz, a jeśli kochasz koty, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał po więcej kocich ciekawostek.